Leon, dawaj do zdjęcia.
Tomek, masz kartę?
Ja mam cały czas wrażenie, że on chce mnie opierdzielić.
Kartę?
To jest moja kula w nogi.
Biegam trzy minuty już.
Ale potem słuchajcie,
Biegam trzy minuty już.
Ale gdyby nie kontuzja w osiemdziesiątym czwartym, to wiary.
Trenerze!
Mateusz!
Już jesteśmy z powrotem na pojedynku Pancom Zduny Master Drewienko. Na razie po pierwszych prawie siedmiu minutach Pancom remisuje z Master Drewienko jeden do jednego. To spotkanie w grupie D o trzecie miejsce właśnie w tej grupie. Pierwsze miejsce w grupie D Bartist Toruń, drugie miejsce E X C Mobile Ochota. To już, to już wiemy. W grupie C Dzbany na pierwszym miejscu, na drugim miejscu Ed Promo Łódź, więc tutaj Łódź wygrywa z Warszawą w tych, w tych pojedynkach pomiędzy drużynami z Łodzi i z Warszawy. To są kolejne dwa zespoły, które są już w ćwierćfinale. pięć cztery zero osiem skład Łódź i Aserete Krotoszyn. To kolejne dwa zespoły, które są w najlepszej ósemce w Polsce. No i ostatnie dwie drużyny, Gladiatorzy Eternis Warszawa i Hawana Toruń, która rzutem na taśmę w ostatniej sekundzie zapewniła sobie przepustkę na Ligę Mistrzów oraz awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski. Załamani gracze Perły Gliwice po tym pojedynku, no ale tam Hawana musiała wygrać, a Perła nie mogła przegrać, no ale niestety złożyło się tak, jak się złożyło. Patryk Tarkowski zapewnił bilet na grecką Kretę w październiku tego roku. Kolejna edycja Ligi Mistrzów. Aż dwadzieścia cztery przepustki dla Polskiej Federacji Socca, no ale wiemy doskonale, że aż tylu drużyn łódzkich nie będzie, ponieważ kilka, kilka drużyn się zdublowało z, z Pucharu Polski, między innymi E X C Mobile Ochota, Bartis Toruń czy chociażby ekipa E T Promo Łódź. Tutaj spodziewaliśmy się troszeczkę więcej po ekipie Pankomu. No i grupa D uznawana gdzieś tam przez nas za grupę śmierci. Jednak tak dobrze zawodnicy Pankomu Zduny się nie prezentowali, jak się spodziewaliśmy. No i tam faworyci, czyli Bartist i E X C wychodzą z tej grupy. Tymczasem mamy bardzo ładną bramkę Wojtka Bielca, który już wpisuje się na listę strzelców po raz czwarty w tym turnieju. Patrzymy na klasyfikację strzelców. Tam Patryk Starobrat, Adrian Radojewski, Jakub Solecki po cztery bramki, no ale z tej trójki tylko Adrian Radojewski będzie miał możliwość powiększenia swojego dorobku strzeleckiego, więc no zobaczymy, jak tutaj się sytuacja ułoży. Jesteśmy już, już myślami przy ćwierćfinałach Mistrzostw Polski. Przypomnijmy, jak wyglądają pary. Gladiatorzy Warszawa zagrają z Aserete Krotoszyn, Dzbany podejmą E X C Mobile Ochota, pięć cztery zero osiem skład podejmie Hawanę Toruń, a Bartis Toruń zagra z E T Promo Łódź. No i koniec pierwszej części spotkania. Słyszymy się już za chwileczkę.
No jesteśmy z powrotem na pojedynku Pankomu z Master Drewienko. Popatrzmy teraz na akcję drużyny z Sosnowca. Cały czas zawodnicy Drewienka prowadzą w tym pojedynku. No i oni zajmą prawdopodobnie trzecie miejsce w grupie, jeżeli tutaj sytuacja nie ulegnie zmianie.
No i mamy bramkę na dwa dwa dla ekipy Pankomu. Na listę strzelców wpisuje się Betowski. A my przypomnijmy, że o piętnastej pięć planowo, więc zakładam, że chwilkę będziemy mieli poślizgu, rozpoczniemy ćwierćfinały. Na boisku pierwszym Gladiatorzy zagrają z Aseretek Krotoszyn, na boisku numer dwa Dzbany podejmą E X C Mobile Ochota. To pierwsze dwa ćwierćfinały. Z kolei następnie na boisku pierwszym pięć cztery zero osiem skład zagra z toruńską Hawaną, a w drugim kolejnym pojedynku toruńsko-łódzkim Bartist podejmie Ed Promo Łódź. No i teraz Betowski, ale nie mogą się przebić przez ten mur Master Drewienko. No jeszcze około sześciu minut z małym haczykiem do końca tego pojedynku. No i popatrzmy jeszcze na, na tę akcję Pankomu. Betowski do prawej nogi. Schodził Rajmund Siecla. On przy piłce do Betowskiego, no ale przeczytał to wszystko jeden z obrońców, Master Drewienko. No i będzie szansa na trzecią bramkę dla drużyny Sosnowca. Popatrzmy, ale minął tym uderzeniem słupek bramki Pankomu.
Wojciech Bielec no, mógł tutaj wyjść na prowadzenie w klasyfikacji strzelców, bo już ma jedną bramkę na swoim koncie w tym pojedynku i wbić piątą bramkę, ale niestety dla drużyny z Sosnowca ten strzał niecelny. Po tym pojedynku, tak jak mówiłem już wcześniej, spotkania ćwierćfinałowe. No i teraz była okazja dla ekipy Pankomu, ale na posterunku golkiper drużyny Master Drewienko Bartosz Guszkowski.
Zrobisz coś z tym? Nie chcę piwa.
Nowe.
Jak to?
Najdroższa.
No tak, tak.
Ej, za plecami ma Niko! Niko! Niko!
Ale też taka, wiesz, taka piękna.
Przynajmniej w tym miejscu, w którym teraz jestem, to wierzą po prostu w to, co robimy, to znaczy wiesz, idzie, to też. Tam pamiętam, że wiesz, no, czy na domówki takie jeździłam, czy jakieś inne staże i tak dalej, no to ludzie zawsze gdzieś tam się podważali, no takie i tak dalej.
W ostatnim meczu fazy grupowej Master Drewienko Sosnowiec pokonuje Pancom Zduny trzy do dwóch, a za dosłownie dwie minuty rozpoczniemy pierwszą turę ćwierćfinałów.
Ja byłam tylko raz, ale to byłam tylko tak weszłam i wyszłam, wiesz, do innego pokoju.
Przypomnę, na boisku numer jeden Gladiatorzy Eternis Warszawa, A S L T Krotoszyn.